Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. A dzisiejszy mecz komentują mówiący te słowa Tomasz Smokowski oraz wspierający mnie, siedzący obok, Jacek Laskowski. Reprezentacja Polski zmierzy się z drużyną Belgii.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
I ruszyła pierwsza połowa. Czasami preferowany styl gry danej drużyny to żadna tajemnica. Ekipa przyjezdna na przykład zwykle stosuje wysoki pressing. Lubią takie granie, Jacku. Myślisz, że dzisiaj też to zobaczymy?
To ich ulubiona taktyka, rzeczywiście. Ciekawe, jak wysoko dziś będą wychodzić i jak długo wytrzymają. To bardzo fizyczny styl gry, który im pasuje.
Ależ Courtois wybronił tę sytuację. Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Groźnie było. Dobra interwencja. I strzał na bramkę. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Dziś na boisku znów zobaczymy tego, który doczekał się przydomku Polnische Tormaschine. Polska machina do strzelania bramek. Czego się spodziewać po występie Roberta Lewandowskiego?
Robert zawsze jest perfekcyjnie przygotowany do meczu i potrafi wykorzystywać sytuację z niebywałą regularnością. Oby koledzy z zespołu potrafili mu dostarczać piłki, a już on zdoła zamienić okazję na bramki.
Lukaku.
Teraz aż się prosi, by centrować. Znakomicie wyczekał rywala i odebrał piłkę. Polacy mają sporo przestrzeni wzdłuż linii bocznej. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka. Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki. Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
Prowadzą zatem 1-0. Mija teraz bez kłopotu. Ładne zejście z piłką ze... Ładnie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłkę. Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Jan Vertonghen z piłką. Piłkę ma Vertonghen. Podanie przyjmuje Carrasco. Ale strzał zablokowany. Vertonghen ze skutecznym odbiorem. Przy piłce Eden Hazard. Ależ kapitalne zachowanie w obronie. Uratował swój zespół bez dwóch zdań. I out dla Belgii. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. Belgowie mogą teraz stworzyć groźną sytuację. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Szukają tutaj wyrównania, ale nic na hura. Cierpliwie budują akcję. I gol! Belgia wyrównuje! Jest remis i jeszcze sporo czasu. Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Vanaken. Denayer. Wymieniają teraz dużo podań. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Lewandowski. Lewandowski ma teraz piłkę. Courtois pokazał teraz najwyższą klasę. Dośrodkowanie Zielińskiego. Mocna, górna piłka. Dośrodkowanie z narożnika boiska, ale prosto w rękawice bramkarza.
No, statystyki przemawiają na ich korzyść, ale ta najważniejsza wciąż jest na remis. Jeśli nie spuszczą stonu i nadal będą stwarzać sobie tyle okazji, to powinni jednak przełamać w końcu ten impas i coś strzelić.
Zbyt słaba centra, ląduje w rękach bramkarza. Adam Buksa posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. Dobrze teraz w obronie, mogło coś z tego być. Twarde wejście, ale bez faulu. Lukaku. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. Piłka po rykoszecie wyszła za boisko. Czekamy więc na rzut rożny. Głęboka ta centra z narożnika. I już nic z tego rożnego nie będzie. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka.
Vanaken. Sędzia ogłasza rzut karny po tej niefortunnej interwencji. Okazja do zmiany rezultatu. Od prowadzenia dzieli ich zaledwie 11 metrów. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. Pełne skupienie. Czy wyjdą na prowadzenie? I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki. Gramy dalej. Polacy muszą odpowiedzieć rywalom. Eden Hazard w dryblingu robi to, co do niego należy. Napędza kolejny atak. Bajecznie go teraz kiwnął. Podanie do Adama Buksy. Tak! Mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa!
Co za strzał! Ten wolej aż poderwał kibiców z miejsc. Ależ fantastyczne uderzenie, instynktowne ułożenie ciała i piłka zatrzepotała w siatce.
Po wyrównującym golu mamy 2-2. Tylko minuta dodatkowego czasu. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Hans Vanaken. Musi uważać, rywal go naciska. Szansa na objęcie prowadzenia. Gol? Nie, jednak gola nie ma. Odgwizdany, spalony.
No tak, decyzja prawidłowa, choć na pierwszy rzut oka wszystko wydawało się zgodne z przepisami. Niewiele zabrakło.
Vanaken. Romelu Lukaku. Hans Vanaken. I piłka znajduje Edena Hazarda. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Oj, strata piłki, będzie okazja. Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść do bramki. Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu. Za chwilę ponowią próbę z rzutu rożnego. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Hans Vanaken. I Lukaku! Bramkarz wybija, ale gra się toczy. No, myślałem, że może tu być gol, ale świetna była ta interwencja. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak.
Wszystkim nam na moment zamarły serca.
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. I teraz wyraźny faul Alderweirelda.
A sędzia sięga po żółty kartonik.
I teraz bramkarz na dużym luzie.
Belgowie w ostatnim kwadransie siedli na rywala i utrzymują się zdecydowanie dłużej przy piłce. Zdziwię się, jeśli z taką grą nie uda im się tu w końcu objąć prowadzenia. Zasługują na to.
Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out.
I teraz idzie w kierunku środka. To musi być gol! Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Mamy powtórkę całej sytuacji. Jak się jest z piłką tuż przy bramce, to nie trzeba za wiele kombinować. Z tej odległości wystarczyło tylko trafić w piłkę.
Polacy na prowadzeniu. Czy utrzymają ten wynik? A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Lewandowski. Polacy tracą piłkę. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Wciąż jest groźnie. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. I tak, gol! Belgowie trafiają do siatki.
Fantastycznie się cieszą, ale nie ma co się dziwić. Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. Ależ teraz cudowna piłka. Przy piłce Eden Hazard. Lukaku! Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Tak, ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni, rywalom będzie trudno wyrównać. Na tablicy świetlnej wynik 4-3. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Dobrze, teraz znalazł partnera. Jest pierwszy przy piłce, co zrobi? Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy obrońcę, naprawdę. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Faul nie, czysty odbiór w polu karnym. Piłką Robert Lewandowski. To była świetna sytuacja. Wydawało się, że musi tutaj paść gol.
Pełna zgoda, ale obrońca zachował się znakomicie. Przeszkodził rywalowi na tyle, że ten nie był w stanie skierować piłki w światło bramki.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Romelu Lukaku. Teraz naprawdę świetna piłka. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Kevin De Bruyne! Bardzo dobrze teraz interweniuje po wolnym i utrzymuje piłkę. Znakomite, prostopadłe podanie. Przejmuje teraz spokojnie piłkę. Polacy blisko bramki rywali. Do końca już niewiele. Czy zdołają? Ale teraz zamieszanie. Słupek. Czy ktoś dobije? Sędzia dyktuje rzut rożny. Jest więc szansa, by w końcówce dogonić rywali. Rzuca w okolice 11 metra. No i jak Państwo widzicie, ta wrzutka z rogu pada łupem bramkarza. Niepotrzebna strata i może być groźnie. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Piłkę otrzymał Krzysztof Piątek. Leander Dendoncker. A teraz będzie dobra okazja. Jeszcze jest groźnie. Gol, proszę Państwa! Właściwie do pustej bramki. No ale jak się wychodzi tak daleko od linii bramkowej. Szalony mecz. 5-3. Piłka leci się.